Dość tego! Kolejne dwie rodziny powiedziały dość nieuczciwym praktykom banków. Pierwsza para ma kredyt Santander Consumer Bank na ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. Bank oczywiście doliczył odsetki od udzielonej prowizji oraz od kwoty dziesięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za przelew kredytu na konto klientów. A oprocentowanie tego kredytu to aż siedemnaście i pół procent. I co teraz? Po zastosowaniu sankcji kredytu darmowego klienci otrzymają na konto od banku ponad dwadzieścia dwa tysiące trzysta złotych, a ich rata spadnie o ponad pięćset dwadzieścia złotych miesięcznie. Druga rodzina ma kredyt w P K O B P na ponad dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Bank doliczył do kwoty kredytu i oczywiście oprocentował prowizję w wysokości trzy tysiące trzysta złotych. Nieduży koszt, który jednak można przeoczyć. Ale po zastosowaniu sankcji kredytu darmowego rodzina ta otrzyma ponad trzydzieści dziewięć tysięcy złotych do zwrotu od banku, a ich rata spadnie o ponad pięćset sześćdziesiąt złotych miesięcznie. To nie magia, to prawo. Ustawa o kredycie konsumenckim zabrania takich praktyk bankom. Banki grają nie fair, ale można z nimi wygrać. Jeśli ty spłacasz kredyt gotówkowy bądź konsolidacyjny i nie jesteś pewien, czy twoja umowa jest uczciwa, to koniecznie wyślij mi ją do bezpłatnej analizy, a ja wszystko sprawdzę i ci powiem, czy coś możesz uzyskać.